Witajcie kochani. Dzisiaj mm, chciałabym Wam przedstawić e, kolejny puzzel z naszej układanki, e, jak zbliżyć się do źródła, czy tak naprawdę dzisiaj będzie jak komunikować się ze źródłem. I powiem Wam, że mm, ten puzzel jest bardzo ważny, jest bardzo ważny i jak e, dostałam o nim informację, to praktycznie zdałam sobie sprawę, że podświadomie, intuicyjnie bardzo często też z tego korzystałam. E, korzystałam z tego właśnie e, w trakcie komunikacji ze źródłem, z Bogiem, ze Stwórcą, jakkolwiek chcecie to nazwać. I mm, więc tak naprawdę ten odcinek jest o tym, jak modlić się, czy jak wizualizować, jak, jak rozmawiać z tym źródłem, żeby podnieść tą szansę, że ta modlitwa, ta wizualizacja, ta kreacja będzie wysłuchana i będzie wspierana. I, i to jest genialny, genialny sposób, genialny puzzel. Naprawdę jestem tak szczęśliwa, że udało mi się do tego dotrzeć. I już Wam, już Wam mówię, o co chodzi. Na pewno słyszeliście, że Bóg, Stwórca, wysłuchuje modlitw, które są gorliwe. I tak można się było zastanowić, ja się tak zastanawiałam, co to znaczy gorliwa modlitwa. Co to znaczy taka naprawdę gorliwa, że, że człowiek jest tak strasznie zafascynowany, skupiony yy, na tym. I tak starałam się też yy, to robić. Czasami nawet wchodziłam w taki stan, że aż mi się łzy pokazywały, czyli tak, tak starałam się swoją myślą i swoimi emocjami tak e, przedstawić tą sprawę Stwórcy, tą, o którą chciałam prosić, że właśnie nawet się pojawiały łzy. I powiem Wam, że bardzo często właśnie taka modlitwa, właśnie taka medytacja zostawała wysłuchana. Bardzo często. I e, teraz właśnie niedawno ten kolejny puzzel został mi dołączony właśnie dzięki e, komuś, kogo, kogo już znacie, kogo już się, z kim już się zetknęliście. To jest Gregg Braden. On już mówił o właśnie o, o tej modlitwie, o tej formie e, takiej połączenia e, ze źródłem, ze Stwórcą. I mówił też o tym, że tak naprawdę całe nasze codzienne życie jest modlitwą, bo modlitwa jest emocją i ta emocja To ona, albo masz dobrą modlitwę, czyli emocje pozytywne, albo na przykład masz to martwienie się, co jest tak naprawdę też modlitwą o to, e, czego nie chcemy. I tutaj Gregg Braden, e, słuchajcie, wyjaśnił to jeszcze lepiej. Powiem Wam, no genialne. I, i to ja to przepracowałam i teraz yy, i zgadza mi się to, po prostu mi się to zgadza i to naprawdę tak, e, tak idzie. E, co on przedstawił? Przedstawił to, że mm, trzeba oczywiście, zawsze słyszeliśmy o tym, że trzeba po, połączyć serce z umysłem, że serce z umysłem, jeżeli to połączysz, to wtedy mm, osiągniesz ten taki stan, w którym mm, to połączenie y, zharmonizuje ci Twoją wizję z Twoimi emocjami, czyli Twoja wizja zostanie wypchnięta przez Twoje emocje właśnie do wszechświata, żeby to zrealizował. I rzeczywiście tak jest. Z tego, co odkrył Gregg Braden, bardzo ważnym jest to, że musimy się skupić na sercu. Ale pamiętajcie, pamiętajcie, zawsze ktoś mówi, dobra, teraz się skup na sercu, tam oddychaj, w ogóle to, to jest też bardzo ważne. Ale tutaj jeszcze ważnym okazało się tak naprawdę fizyczne poczucie tego serca, czyli dotykamy, dotykamy tego rejonu e, serca, albo na przykład e, składając ręce do modlitwy też, też dotykamy klatki. I wtedy ten dotyk, tam gdzie jest dotyk, to tam też jest e, energia. Tam po prostu idzie energia do, te, do, tego, do tego miejsca. Dlatego e, reszta części ciała musi pozostać w miarę tak swobodnie. Na pewno nie krzyżować nóg, bo już krzyżowanie to jest dotknięcie jednej nogi drugą. I wtedy dotykamy tego serca, jakkolwiek, w jakikolwiek sposób, wtedy ta energia po prostu płynie do niego. Skupiamy się na sercu i przywołujemy emocje. I teraz co ciekawe właśnie, że tą emocją, która łączy nas właśnie ze Stwórcą, ze źródłem, niekoniecznie najsilniejszą z nich jest miłość, dlatego że dla każdego z nas miłość jest odczuwana tak troszeczkę inaczej. I e, naukowcy zbadali, że właśnie największą moc mają cztery uczucia. E, uznanie, docenienie, e, współczucie i troska. Nawet taka troska, taka, wiecie, takie troszczenie się o, o kogoś, to, e, to też jest taka, taka emocja, która łączy nam właśnie umysł z sercem. I powiem Wam, że dla mnie to było już jasne to, że tak naprawdę Właśnie te wszystkie uczucia są powiązane z czymś, co my określamy mm, słowem wzruszenie. Po angielsku to jest touch, czyli czujemy się dotknięci czymś, ale nie w tym negatywnym e, mm, znaczeniu, tylko dotknięci właśnie, że coś, coś nas takiego dotknęło, że aż musieliśmy się zatrzymać na tym. I, i właśnie po polsku bardziej to jest wzruszenie. I to wzruszenie wywołuje w nas ten stan spójności serca z umysłem i właśnie w takim stanie y, możemy prosić o to, co y, chcielibyśmy, żeby się zadziało w naszym świecie. Oczywiście pamiętajcie, zawsze trzeba potem dodać, że jeśli jest taka twoja wola, dlatego że my mos- możemy sobie wymyślać najróżniejsze rzeczy, które chcemy, żeby się wydarzyły w naszym życiu, ale y, jeżeli y, ten plan góry nie przewidział czegoś takiego dla nas, to to się nie zadzieje, dlatego że my mamy te swoje lekcje do przerobienia, my mamy, mamy tą swoją drogę, ale z kolei jeżeli nasza, nasze to życzenie, czy nasze marzenie, czy nasze jakieś takie, no ta wizualizacja, jeżeli jest zgodna z naszą drogą, no to jak najbardziej zostanie zrealizowana przez, przez Stwórcę. I powiem Wam, ja się tak zastanawiałam codziennie, ile procent czasu my tak naprawdę czujemy wzruszenie. I to, co już Wam kilka filmików wcześniej mówiłam, że bardzo Wam dziękuję za to, że właśnie spełniliście moje marzenie, bo jednym z moich marzeń właśnie było czuć wzruszenie każdego dnia. I ja nie wiedziałam wtedy, że to, że to jeszcze, że to tak naprawdę to czucie tego wzruszenia, że to jest ta rozmowa ze Stwórcą, taka prawdziwa rozmowa ze Stwórcą, ale zawsze mnie to coś ciągnęło do takich sytuacji, kiedy czułam się wzruszona. Sytuacje, jednym z moich ulubionych to są właśnie te adopcje międzygatunkowe, czyli na przykład kura ogrzewająca szczeniaczka, czy na przykład tygrys, który z niedźwiedziem jest w przyjaźni. I wiecie, tego typu rzeczy to mnie zawsze bardzo tak poruszało i wzruszało. Albo na przykład opowieści, że ktoś został spontanicznie uzdrowiony. I takich opowieści słyszałam nawet od osób bezpośrednio, z pierwszej ręki, więc to też były takie sytuacje, które właśnie to wzruszenie. Wszystkie te takie, pamiętacie, te, te wszystkie idole, nie idole, te wszystkie programy, w, w momencie, kiedy występuje ktoś, z taką charyzmą albo z taką historią, że aż ci ciarki idą. Na przykład ta, ta dziewczynka, która śpiewała Niemena, albo no, no nie wiem, bo ja nie oglądam telewizji, więc z tych ostatnich to nie wiem. Czasami jak coś tam na internecie by, em, zobaczę, albo jakieś z tych, z tych wszystkich, z całego świata, jakieś takie bardzo wzruszające te wystąpienia, to to jest właśnie e, ta, to połączenie ze Stwórcą. Że to jest język Stwórcy, to wzruszenie, to odczuwanie współczucia właśnie dla kogoś, bo czasami po prostu wzruszamy się na jakichś historyjkach, gdzie, gdzie ktoś w bardzo ciężkich warunkach sobie poradził, albo ktoś został zaskoczony przez coś i, i druga osoba mu pomogła. Jest taki właśnie filmik, krąży w necie, dobro powraca, no to to są genialne. I właśnie na takich, takie filmiki to, to zawsze były moje ulubione i zawsze, e, wiecie, no na Facebookach, nie Facebookach, tam wszędzie krążą te takie opowieści o dobru. E, o tym, że druga osoba potrafi pomóc bezinteresownie i to potem wraca. I, i to są naprawdę super rzeczy. I okazuje się, że to jest język, którym e, możemy się zwracać do Stwórcy. I to jest język, który właśnie nas... Y, to jest język, który on rozumie, który Stwórca rozumie. I w tym stanie, w tym stanie właśnie wzruszenia, wdzięczności, w tym stanie właśnie, bo tam było uznanie, wdzięczność, troska i współczucie. I w tym stanie na przykład wdzięczności, to my dopiero możemy wtedy poprosić o coś, a, albo na przykład jeszcze lepiej wyobrazić sobie, że już to dostaliśmy od Stwórcy. I, i to jest fajne, bo to jest nawet takie zabezpieczenie Boga, że tak naprawdę jeżeli czujemy wzruszenie i czujemy poruszenie, to nie jesteśmy w stanie prosić o jakąś straszną rzecz dla kogoś na przykład, żeby się zemścić albo coś. Nie jesteśmy, jesteśmy już w takim stanie, że prosimy tylko o te, o te dobre, pozytywne rzeczy. I myślę, że teraz właśnie jest ten czas, kiedy musimy, musimy, nie lubię tego słowa, ale kiedy i to jest koniecznością, byśmy nauczyli się rozmawiać ze Stwórcą, ponieważ czasy są niepewne, nie wiadomo, czy tu będą chcieli nas zaszczepić, czy nie, czy to, czy jakieś inne dziwne rzeczy, które mogą się wydarzyć. Właśnie po to teraz jest ten czas, żeby poprosić Stwórcę o taki rozwój, rozwój rzeczywistości, w jakim chcielibyśmy się znaleźć. Dlatego, dlatego robię ten filmik i e, chciałabym, żebyśmy wszyscy po prostu e, zrobili sobie taki, taki małe, e, Taki mały filmik, znaczy wiecie, tam jest na przykład w Windowsie jest wideo edytor, tam bardzo łatwo powstawiać sobie jakieś zdjęcia i dodać plik dźwiękowy do tego i ułożyć sobie właśnie taką, mm, taki, taki mały filmik, który byśmy rano i wieczorem oglądali, swój filmik. I tam nawrzucajcie zdjęć, na przykład jakichś zdjęć, które Was wzruszają z Waszego dzieciństwa, zdjęć, które Was wzruszają ogólnie, nawet z internetu wzięte, zdjęć, jakieś nawet kawałki filmików, które Was wzruszają. Mnie kiedyś wzruszał, wzrusza, nadal mnie wzrusza, to taki filmik o um, Lwie Christianie, który wychowywał się z ludźmi, a potem został wywieziony do Afryki i okazało się, że po, po roku czasu tak pamiętał tych swoich e, e, właścicieli, ludzi i tak był z nimi związany, no coś pięknego. Więc zrobić sobie takie, e, wybrać sobie te wszystkie takie wzruszające, was wzruszające momenty, zdjęcia, filmiki, wsadzić sobie to do tego wideoedytora i tam podłączyć, tam jest coś takiego jak custom video, i pod, podłączyć możecie tam muzykę, która też was, was wzrusza i, i po prostu zapisać to sobie jako filmik i to sobie rano puszczać i wieczorem puszczać i to będzie to właśnie to takie tło do rozmowy ze Stwórcą. I powiem Wam, że no mam takie wrażenie, że będą się działy cuda, bo ja, yy, ja to stosowałam intuicyjnie. Znaczy teraz, teraz to też razem z Wami zastosuję jako po prostu już taka, mm, już taka mm, autohipnoza, że zrobię sobie ten filmik też yy, i, i, będę, i będę go sobie puszczać, bo ja wcześniej robiłam troszeczkę inaczej, robiłam sobie, że nagrywałam jakieś afirmacje albo jakieś takie różne rzeczy i słuchałam zawsze przed zaśnięciem, aż do zaśnięcia słuchałam tego, to też taka autohipnoza. Ale teraz właśnie z tym wzruszeniem, to jest klucz. Po prostu Stwórca mówi do nas przez wzruszenie. I jeżeli my chcemy, żeby Stwórca yy, yy, skłonił się, znaczy pomógł nam w czymś, to właśnie to jest ten jego język, z którym, w którym mam. I ja wiem, że to działa, dlatego że ja to stosowałam, ale nie, nie aż tak, wiecie, ustrukturyzowanie jak teraz mam zamiar to zrobić i jak Was zachęcam do tego, ale wiem, że to działa, bo pamiętam, jeżeli za każdym razem, jak moja modlitwa jakaś była bardzo gorliwa i taka bardzo okraszona emocjami takimi właśnie wzruszenia, jak teraz na to patrzę, wzruszenia, to Stwórca reagował bardzo szybko i rozwiązywał mi problemy momentalnie, w przeciągu nawet kilku dni, czasami od jednego dnia poczynając, że tylko pomodliłam się, następnego dnia było rozwiązanie, albo za dwa dni. I, Spróbujmy tak. Bardzo Was proszę, ja sama też to sobie zrobię, bo to, bo to teraz już wiadomo, że, że to trzeba zrobić sobie taki filmik i po prostu ma, mieć go na komórce i codziennie rano i codziennie na przykład wieczorem sobie puszczać. Yy, można sobie teraz, yy, możemy sobie właśnie wymyślać, znaczy wymyślać, projektować to, że zadziała się już ta taka cudowna rzeczywistość, kiedy już jesteśmy w tej nowej rzeczywistości, w tym nowym świecie, w tym lepszym świecie, gdzie już każdy jest właśnie taki życzliwszy i każdy y, po prostu z sercem reaguje. Z sercem, a nie tylko skupiony na tym, co mu umysł mówi. To na dzisiaj tyle. Eee, trzymam za Was kciuki. Ja sama też lecę do pracy. Pa, pa. Pozdrowienia.